Witać w pierwszy dzień świątek, Świąt Bożego Narodzenia w takiej oto scenerii. Wtajemniczeni, którzy znają teren, to oczywiście wiedzą, gdzie jesteśmy. Kapusie zaraz się zorientują i polecą z donosami. Ale także w każdym bądź razie pozdrawiam wszystkich. Yy, no rozwiewam wszelkie wątpliwości co do miejsca mojego pobytu, gdzie się znajduję i co robię. Także właśnie teraz jesteśmy tu. A to, co robię, to wszyscy wiedzą, nie jest żadną tajemnicą. Także powiem tylko krótko. Od teraz filmy będą się pokazywały znowuż regularnie, ale to jeszcze opowiem całą historię. Jak to się wydarzyło, dlaczego zawiesiłem działalność. No, powiem krótko. Wszystkie wersje, wszystkie opowieści, które gdzieś tam się w internecie pokazywały, nie zaprzeczam i nie potwierdzam. Każda, każda, każda wersja jest prawdziwa. Także w każdym razie witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania dzisiejszej relacji. Andrzej, odezwij się, pozdrów, pozdrów ludzi z tyłu.
No pozdrawiam, pozdrawiam, nie? Wiadomo.
A ty nie pozdrowisz?
Bardzo serdecznie pozdrawiam.
Skromnij się takie. Także w każdym razie bądź. Za chwileczkę dalszy ciąg. Dalszy ciąg nastąpi.
Będzie, będzie.
O, no dokładnie. Cholera, ale rzuca. No zaraz tu wykręcimy, jak wyjedziemy na równe, będzie troszeczkę widok. Dokręcimy resztę życzeń. Będzie dużo, dużo, dużo nowych informacji, będą nowe relacje. Także zaskoczeniem może być dla niektórych osób mój powrót. No, na pewno bardzo duże zaskoczenie. Dla innych osób, które powitają to może z radością. A także w każdym bądź razie jestem cały i zdrowy. Zaprzeczam i nie potwierdzam, co się ze mną działo. Każda wersja, każda opinia jest, można powiedzieć, prawidłowa. Także witam Was bardzo gorąco, serdecznie. Pierwszy dzień Świąt Bożego Narodzenia. I no cóż mogę powiedzieć, jest przepiękna zima. Nie wiem, jak tam u Was w całej Polsce, ale tu jest przepięknie. Mróz, śnieg, za chwileczkę zobaczycie mnie w całej krasie, jak ja to nazywam powolutku ostatnio. Także
Krasiwy. A, krasiwy jesteś, tak?
Jeszcze raz? No, krasiwi, da.
No.
Także wszystko, wszystko się poukładało dobrze, wszystko jest, można powiedzieć, w najlepszym porządku. Teraz to, co widzicie, właśnie sceneria kompleksu Riese na dole, tak prawdopodobnie wyglądało to w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, tylko pokrywa śnieżna była dużo większa, dużo grubsza, ale opowieści i relacje tamtych świadków, które mam wam teraz do opowiedzenia, do przekazania, pokrywają się z tym, co przez wiele, wiele, wiele lat wam e, mówiłem, przekazywałem i pokazywałem. Dobra, zatrzymaj się gdzieś tu. O, tu może stanę.
No to tu, tu najlepiej tu.
No, żeby widok fajny był. O. Chodź, Andrzej, dokręci.
A, czekaj, bo mi tu się coś... Co? No. Okej, dzięki. No?
Albo młody, chodź ty, ty będziesz kręcił.
O, widzisz.
Jesteś najbardziej trzeźwy, ręka ci nie lata.
Ale
Nie rób tak jak tam gwiazdą, kółeczko na razie, cały czas kontynuacja, nie? I zobacz, czy wystartowało. I później jak ja kiwnę głową, to jeszcze raz to kółeczko, bo będziemy, wiesz, kontynuowali, żebyś mi tutaj nie skasował filmu, dobra? Wiesz, te sprawy. No, także witam was serdecznie po kilkumiesięcznej przerwie. Eee, powiem tak, ułożyło się wszystko po mojej myśli. Eee, sytuacja, która mnie wtedy do tego zmusiła, była sytuacją dzisiaj można powiedzieć chorą. Eee, kiedyś, za parę lat, będziemy się z tego śmiali. No to, co wam wtedy powiedziałem, eee, potwierdzę tylko, że zostało na mnie wymuszone w sposób e, bandycki, a zrobiły to organy w świetle prawa. Także dzisiaj już jest wszystko ok. Z powrotem wracam na antenę, z powrotem e, temat Riese i nie tylko. Na pewno wracamy do tematu podziemi Jeleniej Góry. Na pewno wracamy do tematu drugiej wojny światowej, terenów, które znajdują się za moimi plecami. Teraz jednak okazało się, że jest na tym terenie człowiek, który jest orędownikiem od wielu lat tego, że tu nie było obozu koncentracyjnego, że to była mała, cicha, spokojna miejscowość, kręci o tym filmy, jest, tak jakby można powiedzieć, ambasadorem lokalnych Niemców. Także teraz macie do czynienia z dwoma historiami, z moimi przekrętami historycznymi i z działaniem tamtego człowieka. Powiem tak, że obydwie wersje służą tylko jednej nacji. Tej nacji, która po prostu tu się wychowała, urodziła i terroryzowała po prostu ten teren. Obóz koncentracyjny o nazwie K L Wistes-Gersdorf ma przestać istnieć, ma być wymazany z nazewnictwa. To, co dzieje się teraz na Soboniu, To, co dzieje się na Mosznie Gruntowej, to, co dzieje się w okolicznych lasach, jest totalnym zacieraniem, słuchajcie, historii. To, co teraz tu się dzieje, to jest nie tyle nawet już wybielanie, bo naród niemiecki został ze swoich zbrodni już wybielony. Ma młode społeczeństwo, młode pokolenie już tego w sumie nie pamięta. Teraz cała ta sytuacja z tą zarazą światową, e, która jest, zepchnęła na dalszy plan. Wykorzystują to pewne siły. Zobaczymy, czas pokaże, w jaki sposób to się wszystko rozwiąże. Ale słuchajcie, póki starczy sił, póki starczy tchu, będę kontynuował tą swoją pasję i cały czas będę wam tą historię przekazywał. Przez wiele lat mówiłem wam o eksperymentach, które były prowadzone na ludziach na tym terenie. Okazuje się, że coraz więcej instytucji zaczyna temu zaprzeczać. Coraz więcej instytucji zaczyna bielić zbrodnicze koncerny farmaceutyczne, które dzisiaj, słuchajcie, zarabiają miliardy na obecnej sytuacji. To są miliardy. Przez wiele lat było przygotowanie, była próba nas wprowadzenia i zastraszenia właśnie w taki sposób, jak teraz to się dzieje. Wunderwaffe Heinricha Himmlera, czyli broń masowego zastraszenia, broń masowej zagłady, czyli internet. Zwróćcie uwagę, co się dzieje. Gdyby nie taki szybki przepływ informacji, gdyby nie internet, gdyby nie codzienne statystyki, prawdopodobnie my w Polsce byśmy jeszcze dzisiaj nie wiedzieli, że istnieje właśnie taka zaraza w takiej formie, jaką jesteśmy codziennie bombardowani. Słuchajcie, świat przeżył różnego rodzaju hekatomby, świat przeżył różnego rodzaju zarazy, wojny, ale nie było takiego paraliżu, jaki jest teraz. Zwróćcie uwagę, Kościół, nie tylko nasz, ale inne kościoły, zostawiły swoich wiernych. No to jest pierwszy raz w historii pisanej katolicy, nawet nie pisanej, nawet ustnej, od dwóch tysięcy lat. Słuchajcie, od czternastego, od trzeciego wieku nie było sytuacji, żeby w Ziemi Świętej nie było pasterek, żeby nie było odprawianych mszy. No to jest po prostu coś kuriozalnego. I zwróćcie uwagę, ludzie w latach siedemdziesiątych podpalili Polskę za to, że podrożało masło. Wyjechały czołgi na ulicę, strzelano do ludzi. Teraz nasze prawa zostały ograniczone praktycznie do zera. Strach, panika. I zwróćcie uwagę, co działo się w latach czterdziestych, w czasie drugiej wojny światowej. Praktycznie ten sam system. Później po drugiej wojnie światowej troszeczkę oddechu, troszeczkę nabieramy jakby takiego rozpędu przemysłowego i gospodarczego i zwróćcie uwagę, znowu zastop-, zastopowanie. Czyli co? Czyli wielkie otwarcie wrót, wielkie misterium, wielka depopulacja. Na te pytania będziemy sobie właśnie odpowiadali. Ale głównym właśnie takim założeniem i głównym moim takim przedsięwzięciem, nie powiem, że życiowym, ale taką pasją właśnie jest historia kompleksu Riese. Słuchajcie, byłem za granicą wiele razy, byłem w kilku obiektach, gdzie historia tych miejscowości, właśnie tutaj Walim, Rzeczka, Głuszyca, Sierpnica, Kolce, do tego Wałbrzych dochodzi, Kamienna Góra, Kudowa Zdrój. To jest, słuchajcie, jeden wielki kompleks roboczy w tamtym okresie, owiany tajemnicą i kryptonimem Riese.
Super, młody batalion.
Proszę usypać drugim wejściem.
Dobrze. Andrzej, zostajesz no. No i spotykamy się przeważnie, mówi, albo na stacji, mówi, albo mówi od strony Wałbrzycha, jak on przyjeżdża, mówi to tam w Rybnicy, albo w Ujeździe i mówi, robią sobie tak pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów, nie? A ty wjedziesz tam na szczyt? No na samą górę? Po as- no, po asfalcie.
Na przełęcz? Na rozdroże, nie przełęcz, na rozdroże sobie.
Na rozdroże, no.
No i że jaka, jakie warunki będą?
No zaraz właśnie zobaczymy, co się dzieje.
No.
No jest tak samo.
No jak będzie czarny asfalt, to... Wiadomości. Tu skręcimy teraz w lewo, tu się zatrzymamy i podejdziemy do tych ruinek. Tak stanie, żeby tu, tu w lewo skręci. Będzie tak, żeby nie ugrzęznąć, żebyśmy... Miało mieszkać rodzina. Dziecko prawdopodobnie było chore, bądź kalekie, bo błąkało się na polach. I powstały tego rodzaju legendy. Tu swojego czasu była w czasie wojny właśnie to było te lądowisko Storcza, któremu teraz notorycznie badacze Riese zaprzeczają. Jednak legenda i ta historia. My jako tam dziesięcio-piętnastolatkowie, żeśmy sobie już tutaj dziarsko buszowali po tych terenach, jednak byliśmy straszeni zjawą, zmorą, która właśnie sobie tu mieszkała w podziemiach tego budyneczku. Także jeżeli ktoś sobie to na wiosnę namierzy to miejsce, polecam. Z detektorem jak tu się przyjdzie. Fajne, fajne fanty tu się wyciąga. Kiedyś pokazywałem wam widelce, pokazywałem wam sztućce i e, fragmenty porcelany. A śnieg teraz przysypał to miejsce, gdzie właśnie ci panowie sobie tutaj. No teraz przykład właśnie jest z Gierłoży. Nakręciłem tam parę filmów, teraz odezwała się do mnie taka pani. Ona właśnie pamięta historię, jak w Gierłoży na bagnach Niemcy topili małe dzieci w bagnach. To już był rok czterdziesty czwarty, już był ten taki mistycyzm, który tam Otaczał właśnie Wilczy Szaniec, jednak co robiły komanda dzieci w Wilczym Szańcu? O tym żaden z szanowanych poszukiwaczy nigdy nie wspomina. Dlaczego? No nie chcę wyjść na idiotę. Powiedział, że już jeden wariat w internecie wystarczy, czyli ja, on nie będzie się w to angażował, nie będzie po prostu szedł w takie tematy. I teraz się okazuje, że kolejny film kręcony właśnie w okolicach Gierłoży, Wilczego Szańca, autor wspomina o komandzie dzieci. To komando, no to różnie możemy to rozumieć. Grupa dzieci. I okazuje się, że w Wilczym Szańcu też było komando eksperymentalne, było komando eugeniczne, gdzie prowadzono eksperymenty i testy eugeniczne. Ktoś powiedział, że dla Hitlera produkowano właśnie w Wilczym Szańcu supernarkotyk. Jak on się nazywa? Dzisiaj taki szał na niego jest. Który z was wie? No ja też nie pamiętam nazwy. Ponoć bogaci i wielcy tego świata walczą o ten narkotyk, że on już powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym któryś roku i że Hitler go niby przyjmował, że nie tylko on, ale i Göring. Ale wiadomo, że Göring był morfinistą. Jechał na morfinie i innych wynalazkach tamtych czasów. Jednak się okazuje, że z bredni po pewnym czasie coś się okazuje, że to może być prawda, może być kolejny, kolejny jakiś zaczątek jakiejś historii. I okazuje się, że takich, słuchajcie, szpitali, w których prowadzono nieludzkie eksperymenty w czasie drugiej wojny światowej na terenie Polski są setki. Ktoś mi powiedział, że nawet dwa albo trzy tysiące może tego być, bo gdzieś ci szaleńcy, słuchajcie, jak tylko postawili swoją zbrodniczą stopę, to zaraz powstawały albo getta, albo obozy koncentracyjne, albo szpitale Lebensbornu, gdzie prowadzono jakieś eksperymenty. I teraz zwróćcie uwagę, że cały świat jest jednym wielkim takim eksperymentatorium. Codziennie dowiadujemy się nowych rzeczy, codziennie dowiadujemy się nowych wyników badań, codziennie dowiadujemy się o nowych szczepach, które nas atakują. I teraz pytanie, w jakim świecie my żyjemy? Czy my już przekroczyliśmy Rubikon? Czy my już jesteśmy w Matrixie? Czy my dopiero do niego zmierzamy? I teraz zwróćcie uwagę, że nie da się przy-, żyć w przyszłości, zapominając o przeszłości. Zwróćcie uwagę, co się działo właśnie w latach e, czterdziestych, po drugiej wojnie światowej, lata siedemdziesiąte. Szał na różnego rodzaju eksperymenty. Boom, wszystkie kraje bawią się eugeniką, potem bawią się genetyką, potem schodzimy już na poziomy nano. I czego, co to jest wynikiem? Zwróćcie uwagę, jest piękna natura dookoła. Jesteśmy tu na zewnątrz, a masa ludzi, tysiące, miliony, może miliardy ludzi w tym momencie jest zamkniętych w swoich mieszkaniach. I wyobraźcie sobie, co na takich małych kwadratach z ludźmi się dzieje. Jak psychiki ludzi siadają. Ja od samego początku mówiłem wam, wychodźcie z domu, chodźcie do lasu, nie grupujcie się. Omijajcie szerokim łukiem właśnie różnego rodzaju ludzkie skupiska. Takie jak galerie handlowe, takie jak masowe imprezy. Tego należy unikać i takich miejsc należy się wystrzegać. Bo nie tylko, słuchajcie, To coś, którego słowa nie wymawiamy, bo nie wolno, nas atakuje, ale różnego rodzaju grypy, anginy i przeziębienia. One są po prostu dzisiaj, nas dziesiątkują dzisiaj. Także strach nawet jest używać niektórych słów. Doświadczyłem tego ostatnio, że niektóre słowa wypowiedziane nawet pięć sześć lat temu yy, są niebezpieczne do dzisiaj. Gdzieś nawet wyrwane z kontekstu, dla niektórych ludzi są bardzo niebezpieczne moje słowa wypowiadane właśnie kiedyś. One teraz nabierają wymiaru. Ktoś mi kiedyś powiedział, że słowa są bardziej niebezpieczne niż ostrze noża czy ostrze miecza. I to się okazuje, że to jest prawdą, że przez wiele lat, na przykład, słuchajcie, ja trzymam się jednego nurtu. Nie ma tak, że pod wpływem jakiegoś tam filmiku ja sobie skaczę z tematu na temat i rzucam. Ja cały czas upartością maniaka trzymam się tych terenów, trzymam się historii, które zasłyszałem i znajduję coraz więcej odpowiedzi, znajduję coraz więcej potwierdzeń na ten mój bełkot. Słuchajcie, włączy, wystarczy włączyć tylko wiadomości, wystarczy włączyć internet i jesteście zalani różnego rodzaju informacjami, tymi, które się dzieją na świecie. A naprawdę, słuchajcie, jest dużo, dużo tematów, które na pewno jeszcze będziemy poruszali.
Ponoć to góra niczyja jest. Ponoć. Ale tam jest.
No! Idę.
Były? I właśnie była taka historia, że w pewnym momencie zaczęła tu się pokazywać dziewczynka w, po, w pokrwawionej sukience ślubnej.
Dziewczynka.
Ludzie ją parę razy widzieli, komunijnej. Ale wiesz, nikt się tym nie interesował, bo tu mieszkał taki świr z żoną, nikt się tym nie interesował, wojny różnego rodzaju, pierwsza wojna światowa, słuchaj, tym się nikt nie przejmował. I dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku ktoś się zainteresował, że ta żona tego gościa zginęła, on już był dziadkiem. I tego dziadka przestali widywać, przyszli, on gdzieś tutaj się powiesił, właśnie tam jak u góry, tam są te kamulce.
Tak.
On znalazł tam ponoć tą czarcią jaskinię.
O.
I zawarł kontakt z diabłem. I ten dom był kupę lat opuszczony.
Diabeł.
I w momencie jak te małżeństwo Wrocławia, chłopak z dziewczyną, co wzięli sobie ten, ten domek do remontu, to było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku.
No.
Tutaj ludzie e, wieczorem siedzieli, zbiegała dziewczyna w pokrwawionej piżamie, biegła na dół, godzina jedenasta w nocy. E, no ludzie ją tam złapali, wezwali pogotowie i ona zaczęła opowiadać, że coś ją z tego domu wyrzuciło, a wszyscy myśleli, że lumpy chcieli ją zgwałcić tutaj, wiesz? I przyszli tu i mieszkanie było w takiej formie, podłoga była zerwana po dwóch dniach, słuchaj, i szkielet małego dzieciątka w tamtym pokoju leżał. Także wiesz, oni zwiali i parę lat temu, trzy lata temu konkretnie, z takim e, Andrus na niego wołaliśmy, bo bardzo podobny do tego komika Andrusa. Przyszliśmy tu na górze, pokój z łóżkiem, sobie pięknie, wchodzimy do środka, otwieramy drzwi, a tam wieniec, krzyż, świeczki i taki kącik obrzędowy, słuchaj, okultystyczny, wiesz. Ktoś wywoływał albo duchy, albo próbował, bawił się w odprawianie e, duchów, wiesz, na, na, na tamten świat, na drugą stronę. I dom jest naprawdę dosyć ostro nawiedzony. No, będzie może widać tam.
O, shit.
Ale okna u góry padły.
Tak, ale słuchajcie, co jest najciekawsze, wszyscy, co się tu wprowadzają, zaczynają od, zaczynają od góry, a ten cały dół udaje im się remontować. To ludzie tu biorą się za remont, kurwa, coś ich stąd wyrzuca. Mhm. No. A dom stoi na podwalinach, słuchaj, czegoś...
Właśnie, jakieś są, no, kamienie, jakieś fundament.
Tam, fundament. Jest dużo czegoś starszego i jest właśnie jedna z tych opowieści, że te fundamenty, co tutaj są, pochodzą z tego samego okresu, co był zamek zbudowany u góry na szczycie. Z okresu, jak był zamek Lewandowski. Parę razy takich naprawdę bardzo dziwnych zdarzeń. Kiedyś żeśmy z Grobowca wracali z domu czarownicy, tamtędy żeśmy szli górą i ktoś w pewnym momencie mówi, ty, mówi jakaś, mówi, dziewczynka stoi tam na samym górze, twarz dziewczynki w okienku widział, nie? To wiadomo, nawalony, wszyscy na bani, wszyscy go wyśmiali, ale mówię, pójdziemy tu, jesteśmy na tamtej wysokości, słuchaj, i tam z okna do okna, jakby ktoś ze świeczką chodził i tu na dole. A wtedy drzwi były tu wyłamane, mówię, pewnie jakieś menele, mówię, tutaj się włamały i oni sobie teraz tu nocują. I później, no przyszliśmy, już tak świt się robił, bo to był czerwiec, krótka noc, żeśmy schodzili, żeśmy tu przyszli, nie było nikogo. No i w środku ten taki smród rozkładającego się mięsa, ale taki najgorsza forma tego smrodu syfu, jaka tylko może być, nie?